Na razie! Hej, bracie! Podjedź bliżej! Staram się! Dobra, dobra! Skakuj! Dawaj, dawaj, wsiadaj do samochodu! Jadę szybciej, nie kłóć się ze mną! Uważaj! O szlak! Muszę się wydostać!
Nie ma opcji, żeby to przeżył.
Upewnijmy się.
Cholera. Niedobrze. Psia krew żyje!
Dalej, właź! Gazu! Ej, trzymaj! Jak tam, braciszku? Niedobrze! Bardzo niedobrze! Jak tam, braciszku? Niedobrze! Bardzo niedobrze! Ładuj do nich! A co robię? To jakieś żarty! Trzymaj się, Nathan! Sam zaraz nas rozjedzie! Szybciej nie pojedziemy! Będzie na styk!
Ja pierniczę.
No.
Żyjesz?
Ta. Hej. Spadajmy.
Dobra, jest bezpiecznie.
Tak. No to pięknie. Pro Deus quod licentia. A, to jakiś prosty szyfr.
Za Boga i wolność to ich motto, te wszystkie odniesienia do raju. Teraz to jasne.
Widzę, że daliście radę. Hm?
Mało powiedziane. Mamy Libertalię.
Liber... Liber co?
Libertalia. Legendarna piracka kolonia Avery'ego.
E, ja bym to nazwał piracką utopią raczej.
Dobrze, ale co ze skarbem?
Słuchaj, zgodnie z legendą, to miejsce dawało schronienie setkom piratów, tysiącom, a ci po prostu dzielili się dosłownie wszystkim. Towarami, surowcami.
Kasą?
Wszystko trzymali w jednym wspólnym skarbcu.
No, no dobra, więc... To gdzie jest ta cała piracka komuna?
Właśnie tu.